Cześć, To czasami
Cześć! Zapraszamy na cykl podróże po Europie. Dzisiaj jedziemy do Niemiec. Tak. Tak wygląda flaga Niemiec. Jakie to są kolory?
duet. Czarny, czerwony, żółty. Czarny, czerwony,
Tak, czarny, czerwony, żółty. To jest flaga niemiecka. Tak wygląda.
czarno, czerwono, żółty.
Tak. Tak wygląda strój ludowy. Nawet ładny. Tak wygląda kontur kraju. Dobra. Niemcy to najludniejsze państwo w Unii Europejskiej. Liczy aż osiemdziesiąt milionów mieszkańców. Koła-, kojarzy się z wysoko rozwiniętym przemysłem, między innymi samochodowym, ale także z malowniczymi krainami nad Renem, jedną z najdłuższych rzek w Europie. Ren, jedna z najdłuższych rzek w Europie. Do najsłynniejszych zabytków Niemiec należy zamek, e, zamek Neuschwanstein. E, Neuschwanstein, e, to właśnie mm, na nim e, wzorowany był zamek z czołówki filmów Disneya. E, dokładnie tak. E, co my tutaj możemy ciekawego powiedzieć o, mm, o Niemczech? Co my tutaj mamy?
Niemcy.
Jakie ważne miasta może? Zacznijmy. Hamburg, Brema,
Hajku.
yy, tak, Monachium, też duże państwa, państwo.
Myślałam, że monety.
Baden-Baden. Yy, jakie mamy góry w Niemczech? Alpy. Oczywiście w Niemczech yy, piękne góry Alpy. Yy, miasto Brema.
Tu jest,
Nie wiem też, dziewczynki, czy pamiętacie taką ba-, baśń, yy, yy, baśń, yy, Hans, yy, nie, to była baśń braci Grimm. Czterech y, muzykanci z Bremy? Czterech muzykantów z Bremy, czy muzykanci z Bremy?
a tu jest wieża.
Tak, jakaś latarnia. Ale posłuchajcie, y, pamiętacie?
Już na naszej,
Czterech muzykantów z Bremy. O takich zwierzątkach, które chciały być y, muzykantami i wędrowały. I tam był chyba piesek, spotkał kotka, potem coś tam i potem, potem chyba koguta i ten, i założyli sobie taki zespół muzyczny. I przestraszyli takich y, złych jakichś złodziei, złych łotrów, y, z domu wypędzili i tam sobie wspólnie zamieszkali, bo nie mieli kochających y, panów.
tak, nie tam wiem.
I właśnie to byli czterej muzykanci z Bremy i to właśnie Brema to jest to miasto. A dlaczego? Dlatego, że y, niemal wszystkie dzieci znają baśnie braci Grimm, którzy żyli w Niemczech w siedemnastym, w siedemnastym, osiemnastym wieku. Napisali oni między innymi Czerwonego Kapturka.
I właśnie teraz no, tych czterech muzykantów z Bremy również było jednym z opowiadań braci Grimm.
Kaptuję.
Dobra. Niemcy. Jedziemy do Berlina. Berlin jest to stolica Niemiec. Berlin, stolica Niemiec, jest światowym miastem kultury oraz nauki. Często jest nazywany zielonym miastem. Zabudowę otacza sporo wspaniałych parków i ogrodów. Jest tutaj również wiele kanałów oraz jezior. W Berlinie znajduje się dziewięć zamków. Najczęściej odwiedza się zamek e, Char, e, Charlottenburg. E, W Berlinie jest prawie sto osiemdziesiąt muzeów, to więcej niż w Paryżu i Londynie razem wzięty. Słuchajcie, w Berlinie, no ale Paryż i Londyn słyną z, z licznych muzeów, ale jednak Berlin ma ich więcej, sto osiemdziesiąt.
I w Polsce.
Dobra, e,
Czyli tutaj
tutaj jest Berlin, tak, to jest stolica. Dobra, zobaczmy, co tutaj dalej. Tu mamy mm, samochód jakiś, co on tutaj nam e, symbolizuje. Słynne niemieckie marki samochodów to B M W, Mercedes oraz Volkswagen.
i jakieś małe tomki.
No, w Stuttgarcie znajduje się Muzeum Mercedesa, czyli znane marki. Mamy tutaj niemieckie znane marki samochodów B M W, Mercedes oraz Volkswagen. Yy, uprawa winorośli, to znaczy, że winogrona się tutaj też uprawia w Niemczech. Yy, Niemcy lubią sport. Od lat osiągają sukcesy w wielu dyscyplinach, szczególnie w kolarstwie, hokeju i piłce nożnej. Klub piłkarski Bayern Monachium jest znany na całym świecie. Bayern Monachium również tutaj widzicie, w dyscyplinach sportowych Niemcy są, e, są e, znani i e, osiągają liczne sukcesy właśnie w dyscyplinach sportowych, tak samo w piłce nożnej. E, Co możemy jeszcze tutaj powiedzieć? Jaki, jaki cytat? Dziś odwiedzić nam wypada naszego zachodniego sąsiada, bo to Niemcy są zachodnim sąsiadem Polski.
Ała.
Zapomniałam o tym wspomnieć. Słuchajcie, ale chcę Wam powiedzieć jeszcze o jarmarkach. Jeśli lubicie świąteczną atmosferę Bożego Narodzenia, zachwycą Was tradycje, tradycyjne bożonarodzeniowe jarmarki i baśniowe świąteczne dekoracje. Czy wiecie, że tradycja świątecznej choinki pochodzi właśnie z Niemiec?
Nie.
To właśnie z Niemiec pochodzi tradycja świątecznej choinki. Mnie by się chyba bardzo podobało tam w Niemczech w okresie świąt Bożego Narodzenia, ponieważ takie bożonarodzeniowe jarmarki, mm, takie baśniowe, świąteczne dekoracje i ten klimat świąteczny bardzo lubię. Wy chyba też, dziewczynki, prawda? Słuchajcie, z Niemiec pochodził Albert Einstein, jeden z najwybitniejszych fizyków wszechczasów. Chyba, tak, chyba właśnie tak wyobrażamy sobie sympatycznego, szalonego naukowca.
Nie ja.
Podobno Einstein miał nie tylko niezwykły umysł, ale i poczucie humoru. Właśnie z Niemiec pochodzi Einstein. Albert Einstein, bardzo znany. Dobra, co ciekawego w tych Niemczech? Co Was zafascynowało? Mnie na pewno te jarmarki. Ciekawe jest właśnie tutaj te mm, muze-, Muzeum Mercedesa też, te różne słynne marki samochodów. Fajnie wiedzieć, że właśnie baśnie braci Grimm również wywodzą się z Niemczech, z Niemiec, że mm, Grimmowie, słynni bracia są Niem-, byli Niemcami. Piękne gór-, góry Alpy, które naprawdę zachwycają. Nie tylko w Niemczech, ale również w Niemczech można sobie tutaj pochodzić po tych górach. No i y, warto zobaczyć Berlin, a szczególnie bym się chyba wybrała na te jarmarki bożonarodzeniowe, bo uwielbiam taki klimat. Mm, także tak wyglądają Niemcy. Są oni naszym zachodnim sąsiadem i fajnym krajem, myślę, również do zwiedzenia. Prawda, dziewczyny? To wszystko w tym odcinku. Żegnamy się z Wami do następnego odcinka. Pa!